Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Markach przy ulicy Piotra Skargi. Dlaczego akurat znajdujemy się przy ulicy Piotra Skargi? Otóż kilka tygodni temu mieszkańcy tejże ulicy, ulicy Piotra Skargi, zwrócili się do mnie z prośbą do radnego miasta Marki o pomoc w znalezieniu rozwiązania na remont, pobudowanie na nowo drogi, nałożenie nakładki asfaltowej na te płyty betonowe jumby, które zalegają na tej ulicy. Miały być rozwiązaniem doraźnym, ale są cały czas. Te płyty tak naprawdę nie nadają się ani do dochodzenia, do jazdy rowerem, do jeżdżenia samochodem. Są już powyginane, zniszczone. Zostały położone wtedy, kiedy kończono prace kanalizacyjne. Miało to być rozwiązanie doraźne, jednakże, jak wiemy, bardzo często takie doraźne rozwiązania służą no niestety wiele, wiele lat. Niestety jest bardzo ciężko wystarać się o to, aby pobudować nową drogę, a szczególnie na Piotra Skargi, gdyż grunty, które tutaj są w posiadaniu mieszkańców, nie do końca spełniają warunki i wymogi na pobudowanie prawidłowej szerokości drogi, która powinna mieć 6 metrów. Mieszkańcy za moim pośrednictwem wysłali kilka pism do Urzędu Miasta Marki. Ja sam również rozmawiałem na ostatnich dwóch sesjach zarówno i z burmistrzem Jackiem Orychem, jak i z zastępcą burmistrza panem Dariuszem Pietruchą w tej sprawie i udało się osiągnąć pewnego rodzaju kompromis, porozumienie, w którym ta ulica najprawdopodobniej zostanie wykonana w takim doraźnym trybie naprawczym z nakładką asfaltową. Ale żeby tak się stało, trzeba pokonać jeszcze wiele, wiele przeszkód, które okazało się tutaj na tej drodze są. Dlatego, drodzy Państwo, drodzy mieszkańcy ulicy Piotra Skargi, bardzo Państwa zapraszam na spotkanie z burmistrzami naszego miasta, z panem Jackiem Orychem, z panem zastępcą burmistrza Dariuszem Pietruchą i z panem naczelnikiem infrastruktury mareckiej, panem Mariuszem Lisem. Spotkanie z zarządem Urzędu Miasta Marki i mieszkańcami ulicy Piotra Skargi odbędzie się 12 października o godzinie 17 w Centrum Aktywności Fabryczna 3. To właśnie tam mieszkańcy i zarząd miasta spotkają się, żeby porozumieć się, porozmawiać na temat możliwości pobudowania nowej drogi, możliwości możliwości położenia nakładki asfaltowej na tą drogę. Zobaczymy, co da się zrobić. Mieszkańcy tak naprawdę mają serdecznie dość tych starych płyt betonowych, tych jump. Bardzo się cieszę, że zarząd miasta Marki zgodził się na takie spotkanie. Myślę, że wspólnie na pewno osiągniemy jakieś porozumienie, wspólnie na pewno osiągniemy jakiś kompromis i kwestia moim zdaniem być może niedługiego czasu, że ta ulica Piotra Skargi nabierze XXI-wiecznego charakteru. Takie jest moje marzenie i mam nadzieję, że tak się stanie, ale należy rozmawiać, bo przed nami sporo jest do omówienia, sporo do pokonania. Zachęcam jeszcze raz, aby mieszkańcy ulicy Piotra Skargi przyszli 12 października o godzinie 17. Centrum Aktywności Fabryczna 3. Zapraszam serdecznie. Tomasz Paciorek.